Słuchajcie, szybka seria będzie teraz o mandatach, bo to też są pieniądze, nie? Tylko że w drugą stronę się wydaje. Właśnie dostałem sto sześćdziesiąt euro mandatu, euro. Powiem tylko, że w Wielkiej Brytanii jeżdżę, ale przez promik z promku, z promiku zjechałem. E, podzieliłem sobie pauzę promową tak, jak powinno być. Wszystko się zgadza. Wiecie, co się przyjebali? Że miałem kurwa korek niezakręcony na kluczyk do wlewu paliwa. Czajcie to? Kurwa, nie mogli nic znaleźć, ale nie musieli mi dosrać. Nie wiem, czy ja mam coś na ryju napisane, że proszę jego możecie dziabnąć. Zajebiście gadali po angielsku. Wiecie, wszystko szperali. Naprawdę, nie wiem, kabinę mi przetelepali, wszystko, co tylko tam mogliby znaleźć, nie? Ale nie, korek, kurwa. sto sześćdziesiąt euro, nie? Masakra, powiem wam. Nie wiem, czy to zemsta U E? Znaczy tego E U, Unii Europejskiej na, za, za Brexit, czy kurwa, ja tylko zjechałem z promu, rozumiecie, jadę sześć mil, czyli niecałe tam dziesięć kilometrów do miejsca, zamieniam tylko naczepy i wracam z powrotem, nie? Zjeżdżam, z, zawoziłem pustą, po prostu, wiecie, nie, i tam dopiero z pełną wracam. Kurwa, masakra, nie? No tak to jeszcze nie miałem, no. Ciekawe, jakie są wasze inne ciekawe zdarzenia. Jak chcecie, to pokomentujcie trochę na razie.